Paulina?
Kaśka, to ty? Już tyle lat minęło, odkąd się nie widziałyśmy.
Faktycznie, jak ten czas szybko leci, a jeszcze niedawno się razem uczyliśmy.
Powinnyśmy zrobić spotkanie klasowe.
Tak, to dobry pomysł.
To znowu z firmy. Muszę lecieć.
Dzwonimy się.
Muszę poinformować resztę klasy. Na razie.
Cześć.
Halo? Spotkanie? Dobrze, będę. Hej, fajnie, że jesteście. Chodźcie do środka.
Nakładanie dziewczyna. No, Krzysiu, no.
Możesz nakładać dziewczyny?
Cześć.
Cześć.
O, cześć!
Siema!
Siema.
Cześć. Proszę. Siadajcie sobie, nakładajcie. Proszę.
Już to sobie
Ziemniaczki są tutaj. A w ogóle gdzie jest Milena? Nie ma Mileny, nie ma Kacpra, Kaśki Loczkowskiej chyba, tak? Wszyscy powyjeżdżali.
Kacper to wyjechał chyba do Francji.
No. Z jakąś francuską może tam. <laughs> Nie no, tak.
Kręci.
Nie no, bo taka jest sytuacja, no.
On to od zawsze.
Zarządów Poliko- Palikotem tutaj długo nie posiedzimy pewnie w tej Polsce. Wiadomo jak to tak.
Ale Kacper to od zawsze tak.
A pamiętacie jak?
Jaki ten cyrk jest głupi.
Kaśka, kup sobie mądry.
Masz coś picie?
Masz, Krzychu.
Dzięki.
To niehigieniczne.
Wyluzuj, nie bądź jak twój stary.
Ej, ale była faza jak...
Angeliko, proszę podejść do tablicy. Zapisz temat.
Winiarz źle!
Eee.
Daj kamienia. Czy są jakieś pytania?
Można iść do łazienki?
A pamiętacie, jak na koniec roku zaśpiewaliśmy tą piosenkę?
Tak! Tak! Zaśpiewaj ją.
Obiecaliśmy sobie, nie będziemy płakać, a już każdy w oczach ma łzy. Nie jeden głupio spyta, stary, czego beczysz? Mówiłeś przecież, szkoła jeden wielki syf. Mm. Obiecywaliśmy wam tak wiele spraw i tak jak dzisiaj różnie bywało, ale wy, jak patrzę na te parę lat, to zazwyczaj wszystko się po prostu przebaczało. Zazwyczaj wszystko się po prostu przebaczało. Wstyd nam dzisiaj na was nawet spojrzeć się. Dostajemy świadectwa waszej ciężkiej pracy. Dziś ostatni dzień, ostatni dzień, by powiedzieć głośno i nie wstydzić się. Jedno wielkie słowo, dziękujemy. Jedno wielkie słowo, dziękujemy. Dziękujemy.
A jeżeli ktoś, ktoś myśli o nas źle, a jeżeli coś, coś złego między nami jest, to podejdź, proszę, podejdź blisko, podaj dłoń mi, mimo wszystko. Życie krótkie jest, łatwo też zmarnować je na nienawiści, na nienawiści. A jeżeli brak tobie odwagi lub duma kłuje cię, to okej, wiesz, gdzie możesz szukać mnie. Wiesz, gdzie możesz szukać mnie.